Z tego
Wszystkie są moje ulubione. Ja po prostu kocham rajdy i niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, no ten mi się podoba wyjątkowo, chociażby z nazwy, bo rajd dolnośląski, ja jestem Dolnoślązakiem. A poza tym mamy tu no, genialne i trudne, wymagające odcinki. Raz te kultowe, czyli chociażby Spalona Międzylesie, a, ale także nowe fragmenty. Nawet nie pamiętam nazwy tego trzeciego odcinka w pierwszym dniu, ale jest naprawdę początek, uf, jest co robić.
autko przygotowane w stu procentach.
Coraz to lepiej. Eee, z autem się dogadujemy, ale to trudny temat. Mówią, że jedyny, który potrafił jeździć tym autem, to Mäkinen. Auto jest trudne w prowadzeniu i trudne w obsłudze, więc gdybyśmy teraz zaczynali sezon, to by było dużo lepiej.